dwudziestego siódmego lutego dzieci na zakończenie ferii organizowanych przez Sędziszowski Dom Kultury miały okazję, by przenieść się w kosmos. Wszystko za sprawą mobilnego planetarium, które dostarczyła firma HECA. To nowoczesna forma edukacji, która łączy naukę i zabawę, przenosząc najmłodszych w odległy świat planet i galaktyk. Podczas seansów dzieci oglądały edukacyjne filmy, które w efektywny sposób prezentowały tajemnice wszechświata. Dzięki specjalnej technologii projekcji obrazy wydawały się niemal trójwymiarowe, co potęgowało wrażenia i pozwalało maluchom poczuć się jak prawdziwi odkrywcy kosmosu.
Dowiedziałam się dzisiaj, że słońce jest gwiazdą. Dowiedziałam się, że są różne kolory gwiazd, że każda gwiazda ma swoją temperaturę.
Podobało mi się przedstawienie, z czego zbudowane są gwiazdy, z czego są zbudowane planety. <clears throat> Także było to pokazane bardzo fajnie, jako bajka, jako coś, co można zrozumieć i coś, co zapadnie w pamięć. Najbardziej zaskoczyło mnie na, na pewno, że gwiazdy i planety są zbudowane z tego samego, że wybuch gwiazdy nazywa się supernowa oraz jak powstają gwiazdy.
Barbara Foryś z firmy HECA podkreślała, że mobilne planetarium to doskonała metoda nauki poprzez zabawę, która rozbudza ciekawość świata i pobudza wyobraźnię.
Wchodzimy do środka, do kopuły i tam mamy taki specjalny system projekcji z lustrem sferycznym i obraz jest wyświetlany na całej powierzchni kopuły, dzięki czemu mamy wrażenie, jakbyśmy byli w środku, w centrum tego wszechświata. Tam wyświetlamy różne projekcje, głównie są to projekcje astronomiczne, natomiast też możemy wy- wyświetlić wnętrze y, ciała człowieka y, lub na przykład życie drzew, także są też y, tematy poboczne, natomiast głównym naszym takim tematem jest astronomia. Przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że dzieci widzą y, i uczą się oczami, więc y, jak pokazujemy i przybliżamy im ten wszechświat, y, to jest to dla nich bardziej zrozumiałe, więc y, myślę, że y, sama ta projekcja, wejście do, do tej kopuły sprawia dzieciakom ogromną frajdę, a potem gdy ten obraz otacza nas z każdej strony, y, to jakby podkreśla y, ważność tego, tego momentu i tej, y, tej wiedzy.
Tego samego dnia, równolegle z pokazami w planetarium, dzieci miały również niecodzienną możliwość spotkania się z funkcjonariuszami policji. Podczas spotkania mogły nie tylko dowiedzieć się więcej o pracy mundurowych, ale także zobaczyć i dotknąć sprzęt, którym na co dzień posługują się policjanci. Nie zabrakło ciekawostek, które zaskoczyły najmłodszych.
Zajęcia z policjantami są bardzo ciekawe. Pokazali nam swój sprzęt, a także pozwolili przymierzyć, co pomogło nam określić ich, jego wagę, a także mogliśmy zrobić odciski palców. Najbardziej mi się spodobał sprzęt policyjny i zaskoczyło mnie w nim też to, że on jest taki dosyć lekki. Myślałam, że jest dużo cięższy. Chodzi o to, że Pałka była lżejsza od tarczy i to mnie dosyć bardzo, to mnie bardzo zaskoczyło.
Ferie w Sędziszowskim Domu Kultury to czas pełen atrakcji, który łączy rozrywkę z edukacją, sprawiając, że dzieci spędzają swój wolny czas w sposób ciekawy i wartościowy.